Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie o autoportrecie jako terapii, czyli kilka słów o sztuce zaglądania w siebie. Czym właściwie jest autoportret? To pytanie początkowo wydawało mi się banalne, wręcz akademickie. A kiedy pan Marcin Sutryk poprosił mnie o napisanie artykułu do gazetki uczelnianej na wydziale, która jest wydawana na Wydziale Sztuki na Uniwersytecie w Siedlcach, pomyślałem, jasne, coś napiszę. Przecież w zasadzie dzisiaj można napisać wszystko i o wszystkim. Mamy dostęp do niezliczonych źródeł inspiracji, a nawet technologii. Ale to konkretne pytanie nie chciało mnie opuścić. Wracało. Zmienione, pogłębione. Z prostego, czym jest autoportret, stało się czymś bardziej osobistym. Mianowicie, dlaczego kieruję obiektyw aparatu fotograficznego na siebie samego? Co próbuję zobaczyć? Co chcę pokazać innym? Zrozumiałem, że nie mogę odpowiedzieć na to pytanie pobieżnie. Jeśli chcę, żeby moje autoportrety miały sens, muszę być wobec siebie uczciwy. Bo jeśli nie ma w nich szczerości, jeśli nie wynika z nich żadna refleksja, żadna idea, to stają się tylko pustymi obrazami, zbędnymi kadrami, pozbawionymi duszy. A sztuka bez duszy, bez intencji nie działa. Jest jak pięknie opakowana skorupa, dekoracyjna, ale pusta. Kilka lat temu trafiłem na terapię. Zmagałem się z obniżonym nastrojem, lękami, których nie rozumiałem. I właśnie tam po raz pierwszy poczułem, że moje fotografowanie siebie samego nie jest tylko estetyczną zabawą, ale próbą dotarcia do czegoś głębszego. Lęk nie jest tym samym co strach. Strach pojawia się wtedy, gdy grozi nam realne niebezpieczeństwo. Jest logiczną reakcją organizmu. Lęk natomiast to stan irracjonalny, trudny do uchwycenia. W moim przypadku objawiał się w momentach zupełnie niespodziewanych. Podczas spaceru, w rozmowie, w codzienności. Serce przyspiesza, dłonie się pocą, nogi stają się jak z waty. Ale przecież nic realnego mi nie zagraża. Skąd więc ten niepokój? Pewnego dnia usłyszałem od mojej terapeutki zdanie, które odmieniło moje podejście do fotografii. Panie Pawle, jeśli nie wie pan, czego się pan boi, może niech pan to sfotografuje.
I tak zaczęła się moja droga w głąb siebie. Autoportret nie jako zapis wyglądu, nie jako autopromocja w social mediach, ale jako sposób na rozmowę z samym sobą, sposób na uchwycenie tego, co nieuchwytne. Emocje, które nie mają fizycznej formy, ale wyrażają się w drżeniu ciała, w spojrzeniu, w uchwyconym grymasie, który trwa ułamek sekundy. Autoportret towarzyszy sztuce od wieków. Malowali siebie między innymi Van Gogh, Frida Kahlo, Egon Schiele, Albert Dürer, Picasso. Robili to, by zrozumieć siebie, swoje miejsce w świecie, swoje cierpienie. Dziś niektórzy patrzą na fotografię samego siebie jako na przejaw narcyzmu. I czasami rzeczywiście tak jest. Ale myślę, że w moim przypadku autoportret to forma autoterapii. To próba skonfrontowania się z czymś, co we mnie żyje i co czasami domaga się ujawnienia. To także pewien rodzaj katarzis, oczyszczenia, ulgi, dania przestrzeni emocjom, których wcześniej nie potrafiłem ani nazwać, ani zrozumieć. W moich portretach nie znajdziecie idealnych kadrów, perfekcyjnych póz ani przesadnych stylizacji. Znajdziecie raczej niepokój, ciszę, pustkę. Czasem nawet rodzaj duchowej bezradności. Ale właśnie ta bezradność, ten brak pewności, to napięcie są prawdziwe, przez to wartościowe. Z czasem zrozumiałem, że moje lęki są głębsze niż codzienne niepokoje. To lęk ostateczny, lęk przed nieistnieniem, przed zniknięciem świadomości. To strach, że jako jednostka przestanę czuć, kochać, myśleć, że rozpłynę się w nicości i moje życie będzie tylko ulotnym epizodem w bezkresnym, obojętnym wszechświecie. To pytania o sens, czy jesteśmy tu po coś, czy to wszystko ma znaczenie? Wiem, że nie jestem jedynym, który te pytania sobie zadaje. Wierzę, że moje fotografie, choć są portretami mnie samego, mówią o czymś więcej. O człowieku, o jego kruchości, o samotności bycia, o świadomości własnej śmiertelności. Mam nadzieję, że w tych zdjęciach odnajdują się inni, że dla kogoś staną się impulsem, by również zajrzeć w siebie. Bo autoportret to nie tylko obraz twarzy, to lustro, w którym każdy może, jeśli zechce, zobaczyć fragment własnej historii. Nie mam ambicji, by dawać odpowiedzi. Nie uważam, że sztuka powinna rozwiązywać nasze problemy, ale wierzę, że powinna stawiać pytania, że powinna poruszać, niepokoić, wstrząsać. Wierzę, że powinna być autentyczna i jeśli tylko komuś moje portrety pomogą, chociaż na chwilę, się zatrzymać, to już bardzo wiele.
Na tym w istocie polega terapia, na konfrontowaniu się z tym, co boli, na odwadze, by spojrzeć lękowi w oczy i może z czasem nie tyle go pokonać, co zrozumieć, przyjąć, pogodzić się z jego obecnością. Zadaję sobie wiele pytań i wiem, że nie wszystkie mają odpowiedzi, ale wiem też, że każde szczere pytanie otwiera mnie na coś nowego, poszerza moją świadomość, wrażliwość, uczy patrzeć głębiej zarówno na świat, jak i na siebie. I chyba właśnie o tym wszystkim chodzi. I chyba właśnie o tym, i chyba właśnie o to w tym wszystkim chodzi.